Czy spodziewałam się, że będę mówić tutaj o polskim współczesnym filmie historycznym? Zdecydowanie nie. Czy cieszę się, że Orzeł Ostatni Patrol to jest udany film? Bardzo. I gdybym miała sama się na niego wybierać tylko po tytule, plakacie, <clears throat> to pewnie bym się w ogóle nie wybrała, ale słyszałam pozytywne oceny po festiwalu w Gdyni i ten film też dostał nagrody za reżyserię, montaż, charakteryzację i dźwięk. Więc tak coś mi podpowiadało, że to może być um, dobra produkcja. No i aktorstwo. Ja już wspominałam w jednym z odcinków, że no gra tutaj Tomasz Schuchardt i Adam Woronowicz i potwierdziło się, oni są top of the top w tym filmie, są, są najlepsi. Woronowicz jako radiooperator cały czas siedzący i na nasłuchu. Uwielbiam historię o tym, jak on w ogóle wylądował w tym filmie. Przeczytał scenariusz i powiedział reżyserowi, że on musi w tym zagrać. No i Schuchardt, taka surowa właściwie postać, właśnie nie wyrażająca bardzo dużo emocji, ale widać, jak dzieje się to wszystko w środku. I Kościukiewicz też wydaje się taki enigmatyczny, jakby nic nie miał na twarzy i świetne trio. No reszta moim zdaniem trochę, troszeczkę odstaje. Jedna rzecz też mi się wydawała dziwna, że przywódca tej załogi, kapitan Grudziński, grany przez Ziętka, jakoś tak strasznie młodo wygląda. I taka byłam zdziwiona dosyć, że taki młody był ten kapitan. No później sprawdziłam i faktycznie no trzydzieści trzy lata to nadal młodość, więc okej, tylko że w takim razie ci pozostali aktorzy, czyli właśnie Schuchardt, Pawlicki, no oni powinni być młodsi od niego, no a w filmie są starsi. Wiem, że to są takie szczegóły, ale troszeczkę rzeczywiście byłam taka w tej hierarchii um, zagubiona i troszeczkę jakiegoś czułam tutaj fałszu czy niezgodności. Ale ogromny plus. Jest to film historyczny, ale bez patosu, a to się zdarza w filmach naszych bohaterskich bardzo często. Taki nieznośny, patetyczny, podniosły, no okropny jakiś styl. Tutaj tego nie ma i nie ma też romantycznych wątków i nostalgicznych retrospekcji. Myślę, że tego się najbardziej obawiałam w tym filmie, że pójdziemy w takim kierunku właśnie wspominania, jakichś takich różnych przebłysków z lądu. Nie ma tego w ogóle. Jest to klaustrofobiczny film o tym, jak się żyje na okręcie podwodnym. I e, naprawdę chodzi tu przede wszystkim o te emocje, o zmaganie się z samym e, sobą. Ma być to bardzo namacalne, e, Wręcz mamy się tam z nimi dusić. No, ja sobie tak to wyobrażam, że, że to są tortury i wiele możliwości śmierci na takim okręcie. Zresztą to też jest nam pokazane. I, i tak jak niektórzy narzekają na brak jakiejś akcji, no to <laughs> ja się w ogóle nie zgadzam. Jakby akcja tutaj polega na tym, że tak, że oni muszą być cierpliwi i czekają w zanurzeniu i muszą się ukrywać i być cicho. Jakby to, to na tym polega <laughs> pływanie okrętem podwodnym. Bohaterem jest tu ten okręt i bohaterem są, jest załoga. Jest to bohater zbiorowy. Zupełnie nie rozumiem zarzutów, że, że nie możemy się jakoś przyczepić do konkretnego bohatera. Nie, jest tam ich dość dużo. Są ci ważniejsi, ci mniej ważni, dowódca, dowódca, który musi wydawać e, decyzje po prostu w ekstremalnych warunkach i, i oni są razem i muszą sobie ufać i poznajemy ich przez to, co się dzieje na tym okręcie, a nie to tam, jakie mają e, relacje rodzinne, chociaż oczywiście te takie drobne e, <laughs> ziarenka są nam pokazane, żebyśmy wiedzieli, że mają oni e, życie poza e, wojną, e, ale wszyscy się tego domyślamy, a mamy tu i teraz. <laughs> Mamy tutaj e, sytuację, która, która wciąga, wsysa cię e, po prostu do, do cna. Nie możesz się uwolnić. No przecież to jest sytuacja koszmarnego zagrożenia, niewyobrażalnego zmagania. Widzimy ten pot, czujemy to, tę duchotę, smród. No i nie jest to dokument, ponieważ okręt Orzeł zaginął. Nie wiem do końca, co się wydarzyło. Jest ta <laughs> okropna scena, kiedy to prawdopodobnie samoloty alianckie go ostrzeliwują przez pomyłkę. Jest co prawda zakończenie tak, z takim wydźwiękiem bohaterskim trochę, chociaż jak potem się dowiadujemy, to, to te statki, które oni mieli e, storpedować, e, to i tak nic by im to za bardzo nie zrobiło tym statkom e, storpedować, czy właściwie nie wiem, co do końca zrobić. I tak, no, jestem, jestem laikiem i, i mogę poczuć jakby te, tę atmosferę przez te komendy y, powtarzające się. To nadaje pewien rytm. Jest świetny rzeczywiście y, dźwięk, y, po prostu taki dopracowany w tych takich najdrobniejszych szczegółach pisków i, i, i zgrzytów.
I, i ten statek rzeczywiście ożył, no i scenografia i zdjęcia. Tu się bardzo dziwię, że Marcelina Początek-Kunikowska nie dostała nagrody za scenografię, a Jolanta Dylewska za zdjęcia, ponieważ no to robi ten film. Tutaj jest zbudowany od zera taki statek jeden do jeden, nie było tam w ogóle miejsca, <laughs> żeby za bardzo kręcić, a kamer było sześć, z których nawet aktorzy sobie nie zdawali sprawy, w których miejscach one są. Podglądamy tych bohaterów, są też takie ujęcia przez właśnie taką um, szybę, czy, um, czy przez właśnie nie wiadomo co, czy peryskop, bo są też takie, czy przez taką ry- rybią, rybią perspektywę, że mamy jakąś panoramę. Może tych ujęć było troszeczkę za dużo, bo wystarczyłoby kilka rzeczywiście, ale dobrze, że jest to zróżnicowanie, że jesteśmy bardzo blisko bohaterów, ale też troszeczkę właśnie przez jakąś um, szybę, e, niby z samego okrętu, ale też za szyby okrętu. No i efekty specjalne trzeba było stworzyć komputerowo cały ten statek, bo zbudowana scenografia była modułami, czyli podzielona na e, części, te i wynurzenia, i zanurzenia. Wszystko to jest komputerowo. Jest to zrobione świetnie, e, wprowadza bardzo, bardzo w klimat i byłam pod ogromnym wrażeniem. Jesteśmy po prostu z bohaterami w podwodnej kapsule i serdecznie zachęcam, żeby zobaczyć ten film w kinie, ponieważ wtedy możemy poczuć i ogrom morza, i właśnie zamknięcie w tej klaustrofobicznej przestrzeni. Wtedy naprawdę to może na nas precy- <laughs> precyzyjnie oddziaływać. Jest mi trochę przykro, bo wydaje się, że zabrakło pieniędzy na reklamę i marketing tego filmu. A Polacy i tak mają już dość tych dennych polskich historycznych produkcji. Mam wrażenie, że ten film po prostu dostał rykoszetem. Bardzo mało widzów zobaczyło ten film do tej pory w kinie. Po prostu szkoda, że przemknie on taki niezauważony. Nie będę ukrywać, to jest film podobny do Orła z pięćdziesiątego ósmego roku Leonarda Buczkowskiego, mimo że reżyser się bardzo odżegnuje od wszelkich takich porównań. Nie chcę też słyszeć o porównaniach do Das Boot, który jest takim no, sztandarowym przykładem filmu o e, okręcie podwodnym. Ja go akurat nie widziałam, ale również podobno są, są jakieś kalki i, i są jakieś bardzo e, podobne sceny, ale nadal mi to nie przeszkadza. Cieszę się, że powstał taki polski film. Czujemy rzeczywiście to zagrożenie, nie słyszymy wodę kapiącą, czy też przeciekającą <laughs> jakimś szerokim strumieniem, e, tę grozę, lęk, przerażenie i ten wydźwięk jest ważny, że, że pokazuje wojnę jako barbarzyństwo i zupełną abstrakcję i się zastanawiam, co ci ludzie właściwie tam robią. Ci ludzie też się zastanawiają i chcą rzeczywiście walczyć, chcą już wypłynąć na powierzchnię, chcą się zmierzyć z wrogiem, nie chcą siedzieć i się dusić.
To nie jest na ludzkie nerwy w ogóle i właśnie to jest ponad ludzką wytrzymałość, a oni jakoś potrafią wytrwać. No i to jest godne podziwu. Pan na sali w kinie podczas wyświetlania tych ostatnich plansz, kto zginął, wstał i rzeczywiście to był ten taki, taki no, prosty gest, ale podniósł rzeczywiście, żeby oddać jakiś hołd i cześć tym ludziom, no i pamięć, żeby jakoś zachować pamięć o nich i o jakimś takim właśnie zwykłym, ale niezwykłym życiu na okręcie. W ogóle ci <laughs> marynarze robili, podwodniacy też tak zwani, robili jakieś niesamowite rzeczy. Orzeł z pięćdziesiątego ósmego roku opowiada o tym, jak uciekliśmy z internowania tego statku na, w Tallinie. Był tam młody człowiek morski, który z pamięci wyrysował mapy, bo nie mieliśmy map, zostaliśmy ich pozbawieni i rozbrojeni. Mapy i cieśniny, jakieś w ogóle, jakiś kosmos. I występuje on też w tym filmie. Gra go właśnie Pawlicki. No i zginął, jak miał dwadzieścia pięć lat. Okrutna historia, ale nie rozbuchana taka. W tym filmie jest to zachowane tak minimalistycznie, żeby przede wszystkim być skupionym na ludziach i ich emocjach. Jest to taka mikro, mikroskala.